Witajcie, z tej strony Pomcio, a dzisiaj zagramy sobie w Minecraft, ale speedrun. Nie, nie na Pomciowicach, ale speedruna sobie zrobimy. Ale oczywiście w jeden odcinek nie zrobię całego speedruna. Ale coś tam sobie ogarniemy, na przykład jakieś tam itemki. Może. Pójdźmy zobaczyć, czy nie ma tu przypadkiem wioski. O, owca, ty się przydasz. Owce! To jeszcze lepiej. Pyk. O, teraz jeszcze krówa. Ja jestem krówą. Widzowie, patrzcie. Krówa mówi mu. Krowa mówi mu. Krowa mówi mu. Mu, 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 mu. Mu, mu, mu. Krowa mówi mu, mu. Którędy ja miałem? A tędy chyba. Tutaj wydaje się taki bardzo gładeczki. Gładka powierzchnia, więc na stówę gdzieś tu będzie wioska. Ale jak znam życie, to tak od teraz to nie znajdę tego. Zobaczmy. Chicken. Widzę portalo, ale co tam za chwilę pójdziemy. Zobaczmy, czy tutaj jest tylko wiocha jakaś. Jak jest, to super, jak nie, to nie, fajnie. Jak to się ciągnie dalej, to ja nie wiem, co zrobię. Ja chcę jeszcze pójść do portalu. Nie widzę na razie tu żadnej wiochy. To widzowie, może pójdziemy najpierw do portalu. To też dobry pomysł. Pójdźmy najpierw do portalu, później tu się porozglądamy. Lecimy! Ech, trochę tutaj nudno tak łazić bez wioski. Lecimy do portalu. Przy okazji może będzie tam wioska. Też dobrze. Super, portalo. Może będzie jakiś noczek. Ale raczej to wątpię. Ale no w sumie nie wiem. Nie, przewi- nie jestem jasnowidzem. Więc może być. Albo i nie.
No i jest tutaj też jeszcze wioska? Nie widzę wioski, ale widzę tutaj skrzynkę. Niami. Jest noc, widzowie. Dobra. Niezniszczalność, wydajność, lekka. Wszystko się przyda. Teraz pytanie, czy da się ogarnąć? Nie, nie da się, super, wiesz. Widzę tam owieczkę, do której pójdziemy do wizyty do lekarza. Pięknie. Tutaj widzę jeszcze jedną. Musimy mieć jakieś jedzenie, widzowie. Nie będę łaził głodny. Zobaczmy, czy coś tu jest. Nie widzę wolnego terenu, ale widzę las. Może w tym le-, bo zazwyczaj w takich lasach, o tych, są y, takie, wiecie, y, wioski, które, no, nie wiem jak to nazwać. Takie wioski, co nie? I tam zazwyczaj, ja kiedyś miałem takie szczęście, że miałem cztery kowale aż. Nie zmyślam teraz, ale serio, czasem serio, to niektórzy mają cztery, ja miałem cztery kowale, najwięcej mo-, moi, no kowale najwięcej to cztery u mnie. Napiszcie w komentarzu, ile u was to jest najwięcej kowali. Ale serio, bugi mam. Chwilę. Serio, takie bugi na sto procent. Nie lubię takich biomów. Takiej trawy, ona jest obrzydliwa. Napiszcie w komentarzach, czy nie lubicie też takich biomów. Ale bugi, serio!
No, nie ma nic. Na razie nic nie widzę. <clears throat> Nie lubię takich biomów, one są obrzydliwe. Wolę takie normalne lasy. Z takimi, z choinkami takimi. Ale pff, takie to jest obrzydliwe. I po co Notch wymyślił takie coś, że to, to istnieje? To coś, ten bloczek. To się też da? Tego się nie da. To? Co jest? Nie wiedziałem, że z takiej, z takiej ziemi da się zrobić normalną. Lol. Czy to jest kanion? I to ten taki dobry? To jest ten dobry. Widzowie, mamy szczęście. Wiecie, zrobimy? Jestem brutalem. Niech się pali. Troszkę sobie powykopiemy tego. Ale dziwny odgłos, jak się to kopie. To drewno. No, mamy siedem. osiem. Jeśli sięgnę. No, jest osiem. Tak, osiem. Pustaka. Super. No tam się pali wszystko. Lol. Pyk. Bierem. Lis! Lis! Widzowie, tam był lis. Na stówę wszyscy widzieli. Szkoda, że mnie, nie mieliśmy smyczy. Na Pomciowicach, jakbyśmy byli na takim biomie, to byśmy mieli fajnego liska. Na, na, byśmy nazwali go, nie wiem, ee, Maciuś. Tak jak ta krowa w realu naszym. O, dobra, trochę sobie pokopiemy.
Lecimy. Pójdziemy tam od razu do kanionu, bo jakbyśmy nie mieli drewna, to byśmy nie mogli zrobić wtedy tych żelaznego kilofu, bo zazwyczaj w takich kanionach jest dużo diamentów i szmaragdów. Napiszcie w komentarzu, czy dobrze mówię. Kiedyś widziałam tyle szmaragdów w takim kanionie, że wy sobie nie wyobrażacie. Z jakichś dziesięciu ród szmaragdów. O, lis! Widzicie? Tam jest lis. Lis! Lis! O, patrzcie, lisek. O. Co jest, ale słodki! Patrzcie! Jaki słodziutki! Lisek. O, po prostu przepiękny. Napiszcie w komentarzach, że on jest serio słodki. Co nie, widzowie? On jest przepiękny. Nikt mi nie powie, że jest brzydki. Przecież każdy by chciał mieć takiego liska słodziutkiego. Ale super. Taki lisek to jest marzenie. Super. Weźmiemy sobie trochę drewna. Lis już wstał. czterdzieści drewienka. Siema, lisie. A ty mnie ode mnie uciekasz, ty mnie nie lubisz, co? Trzeba tam skoczyć, widzowie, chyba. Skaczę. Uuu! Ryzyko. Widzowie, widzę diamenty. Nie gadaj, że w tym odcinku będziemy mieć diamenty. A! Nie! Widzicie? Tam są diamenty. Zbliżenia nie zrobię, ale tam są serio diamenty. Najgorzej. Ej, czekaj. Czy my zrobimy trzy żelaza? Proszę. Powiedz, że tak. Powiedz, że tak. Muszę mieć jakąś przestrzeń do zrobienia tego. Widzowie. Czy z tylu? Nie. Chyba się nie da. Tylko będzie jedna sztabka. No.
Widzowie, potrzebne nam dwie o takie o. Tylko musimy najpierw sobie zrobić, wiesz, wiecie co, kamienny kilofik. Znaczy y, drewniany, sorry. Weźmiemy sobie troszkę, czyli w sumie ile to? Dziewięć i dobra, ile, ile, ile trzeba na piesek? Bo ja już zgłupiałem. Dobra, wykopię tyle, żeby mógł, mógł jeszcze, wiecie, się podsadzić. Ale w tym odcinku nie gadajcie, że będziemy mieć diaksy. Serio. To by było super. Dwu-, dwunasta minuta i ja już zobaczyłem ten. No. Dia-, diamenty. Diamenty. Dobra, robimy sobie. Ach, dużo się trzeba naklikać. Pyk. Pyk, pyk, pyk i pyk. Robimy tu tak, tak, tak. No czasem tutaj zostawimy na wszelki wypadek. Siedem, okej. Nie! My! Spalił się nam crafting. Dobra, wejdź. Teraz, żeby, że... Co to było? Nie mogę się... O. Nie mam już budulcu. Nie! Widzowie! Woda mnie nie lubi. Jak to ogarnąć? Musimy pójść tam jeszcze raz. A, go widzowie! Go, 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 go. Szybko bierzemy trochę. Bierzemy troszkę budulca. Redstone! I takie tu diamenty. Pewnie gdzieś kopalnia. Troszkę jeszcze powyko-, pokop-, pokopiemy. Bo jak, bo jak znam życie, mi nie będzie starczyć.
A to się pali. Aha, dobra. No to super. Ja. Jak się przestraszyłem. Widzieliście to, widzowie. Jak mnie prawie zepchnęło. Teraz proszę, żeby nic mnie nie zepchnęło do tej lawy. Jakbym miał chociaż jeszcze dwa żelaza, to bym sobie zrobił wiadro. I pięknie by było. Starczy. Tu będą też pewnie diamenty. No to zobaczymy później. No, weźmiemy całą tą rudkę. Się przyda. Na razie nie będziemy zbierać tak dużo żelaza, bo po co mi na razie? Na razie mi po nic. Ja tylko chcę wziąć idealnie, pięknie. Nie chcę... O. Pyk. Chcę tylko zerknąć, czy tu są diaks. Są, widzowie? Nie widzę, ale... Mm, ważne, że są tam. Ważne, że są. Eee, nie, no po co? Przecież mamy dwa staki tego. To po co oszczędzać? Co, widzowie, po co oszczędzać? Oż ty, Zbyszku! O nie! Czy ja zawsze muszę mieć takiego pecha? Ta, akurat wypadł z niego ten łuk, a ja nie, nie musiałem go nie dostać. Serio, czasami mam takiego pecha. Jest! Widzowie, możemy zrobić kilo! Mam nadzieję, że crafting się nie pali. Dobra. Yy, co ja chciałem?
Tomek.
No, co?
Tomek, krowa czy to...
Dobra, yy, lecimy dalej. Tutaj mój kuzyn coś gada, jakieś dziwne rzeczy.
Nie, bo krowa miała do ciebie przyjść.
Nie, nie miała. Dobra, lecimy dalej. Eee, tego muszę zebrać to.
Naura.
A, szybko! Dobra. Dobra, widzowie, jest.
Czy jest tu... O, dobra, mamy wodę. Jesteśmy bezpieczni. Możemy teraz sobie powylewać i zobaczyć, czy tam są diamenty. I przy okazji wezmę sobie tam ten wungiel. Chodź tu, wungiel. Przydasz się do pochodni. O, patrzcie, żelazo. Dobra. Ile możemy? dwanaście pochodni. Pół staka. Czyli ile? cztery i cztery. Dobra. Może być. To na razie lecimy dalej. Co ja zrobiłem? Ja nie mogę. Ja to jestem po prostu nieogar. Te diamenty tam, które widzieliście, widzieliśmy, za chwilę sobie zbierzemy. No mam nadzieję, że widzieliście. Bo ja widziałem. Dobra, nie ma, to idziemy tam. Po te diaks... <laughs> Ale walnął w drzwi, <laughs> ja Ignacy. Po prostu. O, tam są, widzicie? Tam, tam, tam daleko, ale... Może będziecie widzieć je za chwilę.
A ja mogę zobaczyć.
A ty nie zauważysz, bo ty nie znasz się na Minecrafcie, Ignacy. Nie widzę, ale widzę lapis dla żuli. O, widzicie diamenty. Tylko teraz trzeba zrobić tak, żeby się nie spaliły. Czyli zrobić taki mościk. Pyk. Idziemy sobie po mościku. Tu będą też jeszcze diamenty. Pierwsze diamenty! No, w tym speedrunie. Ile? Dwa, cztery, sześć. Nie gadaj, że jeden się spalił. Spalił się, nie mogę. Ile mamy?
Leju!
Sześć! Zaczekaj. Idealnie na enchanting. Nie. Najrzadszy blok świata.
Polecam oglądać Gibona. Gibon jest najmądrzejszy.
Jaki gibon?
Gibon. Gibon to Gibon.
Jaki gibon to gibon.
Lecimy.
To jest...
Dobra, widzowie.
Dobra, widzowie.
Na, na tym superowym akcencie, z którym zdobyliśmy diamenty, chyba muszę zakończyć odcinek. Nie no, żartuję, jeszcze zrobimy sobie enchant... A nie! A, zrobimy sobie, ha, ha, ha. Dobrze, że wziąłem trzcinę na początku. To. Książka. To robiło się tak, o. Pięknie, mamy enchanting table. Czekaj. A nie! Jeszcze to. Proszę, żeby starczyło, żeby tutaj zrobimy tak. Pyk. Eee... Endek. Nie widziałem cię. Proszę, złap to. Złapałem? Złapałem! Czekaj. Mam dwa. Dobra, jeszcze kilka. Muszę szybko się wydostać. A, po do wody spadł Endek. Jeszcze nie wiem ile. Ale mam nadzieję, że jak najmniej. Dobra, mam. Widzowie, ile? Cztery. Robimy! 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 Gdzie jesteś? Chodź tu, nie chowaj się. Jeszcze tu zbierzemy tego jego mościa. I wpadajcie na kanał mojej siostry. Wbijamy jej dziesięć subów. Dawajcie, widzowie, robimy to. Wbijamy jej dziesięć subów i ona robi specjał na dziesięć subów. O, super. <laughs> A, co ja robię? Miałem zenchantować. Uwaga, widzowie! Wydajność, wydajność, która widzimy to. Ajajaj, dobra. Wydajność jeden. Może być.
Dobra, widzowie, robię sobie łopatkę. Wiem, że to nieoszczędne, ale wiecie, jaki ja jestem. Ja wszystko biorę. Bierzemy na pierwszy level. A, dobra, może być. Teraz musimy wywalić to itemy, które są niepotrzebne. Czyli te. I tu wywalamy to. No i co? Yy, co? Ja mam łuk? To ja, ja to złapałem? Ej, dobra. Widzowie, ja się z wami żegnam i robimy nie wiem kiedy, ale mam nadzieję, że jak najszybciej następny odcinek ze speedruna. Pa!